Ej, proszę Państwa, kolejna nowa twarz, Sebastian Ułamek!
Ze świętej Częstochowy do jeszcze świętszego Gniezna. To człowiek, który, tak jak mówiliśmy, urodził się w Częstochowie, w świętym mieście, no i do świętego miasta trafia. Sebastian, teraz mikrofon dla ciebie.
Sebastian, pozwól na chwileczkę, również jedno pytanko szybkie, abyśmy nie marznęli. Sebastian, pierwsze twoje, tak jak <laughs> Grzegorz pyta każdego, pierwsze twoje wrażenia z Gniezna po tych kilku dniach pobytu?
Tak, dziękuję, witam Was wszystkich serdecznie. Bardzo mi miło jest, że założyłem plastron z Gniezna i myślę, że spełnię swoje plany założone na dziś i będę mógł tak samo Was cieszyć jazdą i zdobywać punkty dla Was. Dziękuję.
Sebastian, króciutkie pytanie. Powiedz, ubiegły sezon nie był dla ciebie może zbyt dobry, no nie ma co ukrywać. Średnia 1,69, powiedz mi, w Ekstralidze oczywiście. Powiedz, ty wiesz, co wyeliminować, żeby było lepiej w tym sezonie, bo przecież wszyscy na ciebie tutaj liczą, że ty będziesz ciągnął ten krajowy skład Lechmy Startu w tym sezonie.
Powiem tak, no gorzej już nie może być jak było w zeszłym roku, musi być lepiej i takimi tutaj myślami i nadziejami na ten rok wchodzę w ten sezon i myślę, że to co było to już zapomniałem, myślę teraz pozytywnie i w ogóle ten rok zaczął się dla mnie mega pozytywnie i cieszę się, że jak tutaj spędzamy te parę dni, nie parę, a właściwie za krótko nawet, ale cały sezon będzie tyle, że więcej czasu będzie można spędzić z wami też w innych jeszcze sytuacjach, a szczególnie na stadionie podczas meczu.
Dziękuję bardzo. Kochani, przyjmijmy gorąco Sebastian Ułamek! Kochani, obejrzyjcie się z tyłu, tam ta efektowna gra laserów na ścianie liceum. Można podziwiać przygotowany pokaz laserowy specjalnie na tę dzisiejszą galę.